Za lewą rękę górolkę, zobaczcie. Za lewą. To górol źle stoi. Górol, wyprostuj się. I teraz uwaga, nasza prawa ręka wędruje za plecami górolki. Tak łapiemy. Panowie od środka stoją. Zobaczcie, w ten sposób. Proste? Dobra. Uwaga! Jak powiem, baba na lewo, robimy tak. Jak powiem, baba na prawo, to nie koniec. Uwaga! Jak powiem łobyrtka, to robimy tak. Baba się tak lekko schyla i idziemy dookoła. Jak powiem łobyrtka z przytupem, to robimy tak. I uwaga, na koniec. Jak powiem łobyrtka z hej, to robimy jak tego. Proste? Pamiętamy, baba na lewo, na prawo, łobyrtek, łobyrtek z przytupem, łobyrtek z hej. I jeszcze jedna rzecz, uwaga, będzie hasło, to się facetom górolom zawsze podoba, bo se można babę wymienić. Ja powiem, uwaga, baba do przodu, to bierzemy babę z tyłu. Dobre, nie? No. Babom to się mniej nieraz podoba, ale chłopy zadowolone. Baca Zbyszek.
Prawe do lewego, lewe do...
I do przodu! Baba na lewo! Baba na prawo!
W dużej sali duży stół, a przy nim gości tłum.
Baba na lewo! Baba na prawo!
Gospodarz bity w pół, pije łyką szklankę. Ciszę chciałbym to znieść, jak można ponad cześć.
I uwaga, szykujemy się do obyrtka z hej teraz, uwaga!
Ojczyzny wspólnej wieść, przyszło życie nasze.
I do przodu! Baba na lewo! Baba na prawo! Baba na lewo! I uwaga, baba do przodu, bierzemy babę z tyłu! I uwaga, łobyrtek z przytupem, z przytupem!
A na stole siedzi pies, zobaczył pan wpyw i pojął dobrze w mieście śledzi pływać.
I do przodu!
Wstałby nowy toast wznieść, za ludzi świętą rzecz, no i teściowych rzecz.
I uwaga, łobyrtek z hej! I do przodu! Baba na lewo! Baba na prawo! Zmieniamy babę! Baba do przodu, bierzemy babę z tyłu! I baba na lewo! Baba na prawo! I uwaga, zwykły obyrtek, obyrtek, zwykły, bez niczego.
Dzisiaj młodzież już pytała, musiała się wstać, wylała się panią.
Uwaga na głowie baby!
Nic to jednak przecież, bo sukienkę można zdjąć, a toast znosił ten za
I uwaga, obyrtek z hej! Baba na Lewo! Baba na prawo! Zmieniamy babę! Baba do przodu, bierzemy babę z tyłu! Baba na lewo! Baba na prawo! I uwaga, łobyrtek z przytupem! I do przodu! Baba na lewo! Baba na prawo!
Choć był już na bani, bez pomocy z gracją sam, jąkając się dał znak.
I uwaga, łobyrtek z hej, wszyscy razem teraz! Baba na lewo! Baba na prawo! Zmieniamy babę! Baba do przodu, bierzemy babę z tyłu! Zatrzymujemy się w miejscu. Trzymamy babę cały czas. I uwaga, w miejscu tupiemy mocno. I do przodu. Baba na lewo. Baba na prawo. Zmieniamy babę jeszcze raz. Baba do przodu, bierzemy babę z tyłu. Baba na lewo. Baba na prawo. I uwaga, na koniec, wszyscy razem łobyrtka z hej! Dziękuję bardzo. Zapraszamy pod scenę. Panowie, zapraszamy pod scenę tutaj, chodźcie bliżej.
Kupiłem sobie dżiny, buty, czapkę i pas. Opuszczam Amerykę, byłem tam 5 lat.
Powiem wam, że wokalista jest łudząco podobny do naszego Piotrka, ale to nie on.
Spać będę jeść.
To nie on.
Marzeniem moim twarz zobaczyć twoją jest.
I wszyscy głośno!
Jadę do a cię cały a ty cały mnie, to taka piękna gra. Cały mnie, ja ci to wszystko dam. Jadę pod okienko twe, zastukam co sił. Nie będę stukał długo, bo szybę zbił.
Słuchajcie, to jest sztuka na gumowej gitarze wyłapać struny, naprawdę.
Zaraz otworzysz, jestem bogaty, więc możesz. Twój ojciec to w polu orze, nie będzie mnie bił.
I uwaga, wszystkie panie piszczą!
A ty cały mnie, to taka piękna gra. Cały mnie, ja ci to wszystko dam. Dam ci to starami, auto felgami, portfel cały wypchany dolarami. A ty cały mnie.
Nasz bohater, gwiazda wieczoru, Piotr, wielkie brawa dla niego! I oczywiście pozostali, którzy tutaj występują, wielkie brawa dla nich!
A ty cały mnie, to taka piękna gra. Cały mnie, ja ci to wszystko dam. Cały mnie, ja tak to wszystko dam. Dam ci to starami, auto za luferkami, portfel cały wypchany dolarami. A ty cały mnie, to taka piękna gra. Cały mnie, ja ci to wszystko dam. Cały mnie, to taka piękna gra. Cały mnie, to taka piękna gra.
Wielkie brawa dla Piotra i jego zespołu, jakkolwiek to zabrzmiało. Dziękuję bardzo, drodzy panowie. Dziękuję bardzo. Chwilka przerwy. Ale wiecie co? Ważna kwestia. Panowie, stańcie pod sceną. Pani młoda, zapraszam do środeczka. Jakieś pamiątkowe zdjęcie niech będzie. No jak? Na ścianę dla potomnych. A co? Pani fotograf tutaj uchwyci fajne kadry. Panowie, weźcie tą piękną kobietę do środka, tak. Bawi, tak się bawi! No to teraz zapraszamy was.
Jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi nie, co mam robić.
Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Już połamałem, nowy ład zrobić chcę. Tynk ze ścian już zdrapałem, zamurować czas drzwi.
Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Wielkie dzieło skończyłem, punkt do wyjścia mnie pcha. Węże się i napina, lecz mur stoi jak stał.
Jeden kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc.
I uwaga, kto wyżej, uwaga, drodzy Państwo, wszyscy razem głośno i mocno w górę.
Jestem kawałek podłogi.
I uwaga, wszystkie rączki w górę razem, kochani, i raz, i dwa, i trzy. Jak się bawi, tak się bawi. I jak się bawi, tak się bawi.
No i środa, jak mija szybko czas, sam nie wiem znowu gdzie, co, kiedy, no i jak. W czwartek wiszę na komórze mej i ciągle słyszę. Wreszcie piątek, to ukochany dzień. Dzisiaj z kumplami już na browar umówiłem się. No bo jutro ten wymarzony dzień i spełni się nasz wielki erotyczny sen, bo jest impreza, na maksa jest impreza. Tanie wino w głowach nam zamiesza. Będzie jazda, jazda na całego. Dziś Heleno zatańczysz mój O ela, ela, poznaj mego przyjaciela. O ela, ela, weź go sobie teraz weź. O ela, ela, dotknij mego
I uwaga, wesele, wszyscy wysoko, wysoko!
Niech poleci złoty deszcz.
Drodzy Państwo, uwaga, zapraszam serdecznie wszystkich Państwa od słońca tutaj w naszym kierunku. Dobrze Pan stoi, dobrze. Rozgrzeweczka. Pamiętamy, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Proste. Więcej życia, słuchajcie, 22 dopiero, co jest? A gdzie do czwartej, masakra. I uwaga, raz, dwa.
I jedziemy! Tak. I obrót.
Obrót.
I obrót.
Obrót. I haczyki. Szukaj partnerki, szukaj. Wracamy, wracamy, wracamy i raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Obrót. I uwaga, podłoga. Kolana. Ręce, obrót. I haczyki. Wracamy i podłoga. Kolana. Ręce, obrót. I podłoga. Kolana. Ręce, obrót. I haczyki. I wracamy. I podłoga. Kolana. Ręce, obrót. I podłoga. Kolana. Ręce, obrót. I haczyki. I uwaga, wracamy. Podłoga. Kolana. Ręce, obrót. I podłoga. Kolana. Ręce, obrót. I haczyki.
Takie delikatne, subtelne. Wracamy. Podłoga. Kolana. Ręce. Obrót. I podłoga. Kolana. Ręce, obrót. I haczyki. Na koniec uwaga. Kolana. Ręce. Obrót. Podłoga. Kolana. Ręce. Obrót. I haczyki. I wesele wszyscy razem głośno. I jak się bawi, tak się bawi. Wracamy? O, proszę, nie ma podłogi, nie ma rąk. Bo teraz co? Bo teraz uwaga, dzielimy się na dwie strefy. Lewa, prawa. Uwaga. I rym, cym, cym. I hop, sa, sa. O, jest pan, dobrze. Proszę pana, prawie zapomnieliśmy, ale specjalnie dla pana, dobrze? Jedziemy. No i można pod rączkę i czemu nie? Tak jak przy tamtym.
A teraz idziemy na jednego, bo teraz będziemy wódzie pić. A teraz idziemy na drugiego, bo teraz będziemy wódzie pić. Bo kto nie pije, ten krótko żyje, bo kto nie pije, ten smutny zawsze jest, bo my bez picia nie znamy życia, bo nic bez picia nam smutno zawsze jest. A teraz idziemy na trzeciego, bo teraz będziemy wódzie pić. A teraz idziemy na czwartego, bo teraz będziemy wódzie pić. Bo kto nie pije, ten krótko żyje, bo kto nie pije, ten smutny zawsze jest, bo my bez picia nie znamy życia, bo nic bez picia nam smutno zawsze jest.